To w takim razie zajmijmy się wczorajszą konferencją prasową premiera Donalda Tuska. sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych na inwestycje. Czy to jest zgodne z, czy ten projekt Donalda Tuska jest zgodny z pana myśleniem na temat gospodarki?
Ale jaki projekt? Ja nie zauważyłem tam absolutnie żadnego projektu. Te sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych to nie jest, są pieniądze, które rząd na coś wyda, tylko to jest suma inwestycji w Polsce prywatnych lub państwowych, czyli jak sobie kupię samochód, to też będzie do tej kwoty się zaliczało. Nie jest to też żaden wzrost inwestycji, to jest pięć procent więcej niż w ostatnich czterech kwartałach, a tyle mniej więcej wynosi inflacja. Więc Donald Tusk po prostu powiedział, że Polska i Polacy przez kolejny rok zainwestują mniej więcej tyle samo pieniędzy, co poprzednio. I to nie jest żaden projekt, ja tu nie widzę żadnego projektu.
Czyli to są taka, czyli to jest taka sztuczka P R-owska w wykonaniu premiera Donalda Tuska?
Oczywiście, że tak. Tam nie było żadnego poważnego projektu, tam nie dowiedzieliśmy się w zasadzie nowych rzeczy. Jedyny istotny news, jaki był, to oczywiście współpraca premiera z, z Rafałem Brzoską, ale to w zasadzie tyle. Premier po prostu spojrzał, spojrzał w statystyki, ile minimalnie wyniosą inwestycje w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Przypominam, prywatne i publiczne. To znaczy, to nie jest tak, że rząd wyjmie te pieniądze i na coś wyda, to wszyscy Polacy wydadzą swoje pieniądze na inwestycje. I premier Tusk wyszedł i powiedział, że to jest wielki przełom.